<laughs>
<laughs> Żeby wyjść z twarzą.
Dobra, dosłownie tylko i wyłącznie dwie nasze frakcje są na serwerze.
A każdy musi być potem na zmianę butów, nie? Jak wróci z własnymi.
Spokojnie i tak się spóźnimy. Oni specjalnie się spóźniają. To jest psychological warfare na 100%. Nie ma innej opcji.
Dobra, skaczę. Pierwszy.
Mhm.
Zaraz wam dam jumpy.
Czyli nie skaczemy na to miejsce potyczki?
Dokładnie nie, przed, żebyśmy mogli się poustawiać.
Znaczy, ale ja dam jakby...
A, ty najpierw skoczysz, a potem dasz...
Tak, da nam kod.
Czego nie spakowałem Gabrysi? Że ona miała w szkole WF zawsze. Ja myślałem, że ona w szkole ma, bo zawsze miała w szkole.
Dobra, jumpujemy się.
No Gniewor ma wysłać ten miejsce najpierw.
GPS, no.
Już jest.
Gdzie? Ja nie widzę żadnego tego.
Poustawiaj sobie jeszcze, Piotr, jump drive'y, żebyś miał. I tak, żeby w razie czego móc skakać na 5-10 km.
O Jezu.
Dobra, jestem.
Wyślijcie mu, bo ja nie mogę mu wysłać.
To wyślij hipę, jak tam będziesz na miejscu.
Gniewor wyślij do mnie, a ja wyślę do chłopaków.
Wysłałem ci, Radek.
Dobra, okej, dzięki.
Okej, wysłałem ci już woję. Nie mogę tak szybko wysłać.
Co tam szukasz?
Mhm.
Wiesz co, przyszedłem do ciebie, żeby się najeść, bo nie mogę...
A, to dawaj, wskakuj, wskakuj, wskakuj.
Nie, już to zrobiłem i właśnie szedłem w drugą stronę. Chciałem ci zamknąć drzwi, żeby ci nie...
A. To dobrze, zamykaj, <laughs> zamykaj, zamykaj.
Żebyś nie miał przeciągu.
Poustawiaj sobie tak, żeby w razie czego jeszcze jump drive'y były, co nie? Żebyś jak miał, jak powiem jump, że musisz się jumpować, to żebyś też jumpował od razu. Na 5 km, ok?
Dobra, tylko na 5?
Tak. To jest maks minimalnie, bo więcej nie trzeba. Zasięg jest 2 km dział, więc
Dobra, widzę cię, Gniewu.
Okej, tak.
Jaki szyk formacji?
W sumie to luźny.
luźny. <laughs> Mniej więcej kilometr od siebie zachowujemy dystans. Każdy obowiązkowo musi mieć włączoną antenę bądź beacon, jeśli jesteśmy w formacji. Nie wyłączamy go, nie robimy żadnych takich rzeczy.
No i w razie czego, jeżeli chodzi o przegrupowanie się, to działamy na zasadzie właśnie GPS-ów będziemy wysyłać sobie. Jeżeli ktoś musi się wycofać i ponaprawiać podczas walki, na tej samej zasadzie.
Dobra.
Tu się jedzie do końca, tu się niczego nie naprawia.
Wiesz co, no jest, <laughs> to w razie czego od ciebie nie będziemy naprawiać. Ja mam dosyć sporo rzeczy na swoim okręcie, więc jeżeli będzie taka okazja, żeby właśnie wycofać się na chwilę, ponaprawiać działka, jakieś komponenty, powrzucać na statki, to jak najbardziej służę pomocą. Piotr, wyjdź na chwilę, bo ja muszę wejść i przejąć kontrolę znowu.
PTK ma wojnę z tym, tak dla przypomnienia, no to wypowiedzcie.
Z kim?
Nie PTK, bo wy nie macie wojny.
No z KV.
Z KV?
No z KV powinniście mieć wojnę, żebyście mogli...
Ale ja nie widzę ich, żeby byli w sojuszu.
No tak się pytałem, no to mówicie, że nie. No.
Oni są z nami w wojnie też. Pustawo tutaj, dobra, oni już są. To lecimy powoli. No znowu mi się przejęło. Weź. Co jest z tym?
No, wyszedłem.
Dobra, lecę. Weź teraz, wejdź z powrotem.
Dobra, ruszajmy.
No i znowu mi się, kurde. Co za gówno.
W miejsce potyczki lecimy, tak?
Te.
Hyperion, okej. Jesteś tutaj.
Dobra, lecę już.
No, bo wysiadłem.
No. A teraz wejdź z powrotem. Jesteś? Znowu to samo.
No, wsiadłem.
To już nie lepiej...
Dobra, pierdolę, ustawiam main cockpit.
To już nie było lepiej zrobić zwykłego siedzenia, żeby na nim siadł bez kontroli żadnej i po prostu się przełączyć na wieżyczkę.
A to można tak bez tego?
No tak, po prostu wtedy wchodzisz przez opcję w wieżyczki, a nie przez ten.
No to ja tu obok mam kanapę, mogę na niej usiąść.
No to siądź na kanapie i zobacz, czy ci to będzie działać.
No. Ale dobra.
Tam wtedy chodzisz K, tak, wyszukujesz wieżyczkę, tak wiesz.
Rusz się, bo Hyper, bo jesteś 3 km już za nami.
Dobrze.
Woju zwolnij, bo oni są daleko za nami.
No, ja cały czas hamuję.
Jestem... Lećcie, lećcie. Nic się nie stanie.
No nie, wchodzimy formacją, kilometr od siebie.
Mamy 26 km, więc jeszcze się nadgonimy.
No.
Jak tam, Piotr, możesz używać działek?
Chyba nie. Kliknąłem Ctrl i po prostu mi zamknęło cały terminal.
Gaming.
Jakieś pomysły, panowie?
Więc nie, nie mogę.
No jak na razie, no lecimy w formacji, tutaj nie ma nic, o też streaming jakiś.
Zobaczę jeszcze, czy będzie lepiej, jak do tego drugiego kokpitu wsiądę. Jakimś cudem.
Dobra, woju, lecimy.
Czy tandem ma?
Siadłem, ale nie mogę nic skontrolować. A przynajmniej nie odebrałem ci teraz kontroli?
Nie. A może jump driver działać?
To
Jumpujemy się na 5 km do przodu?
zobaczę zaraz.
Nie, nie, lecimy formacją. Jak jumpniemy, to się rozbijemy.
Widzę, że się...
Formacja się rozwija.
Głupie to jest, że nie można teraz kontrolować działek, jak się jest w kopilocie. Dobra, widzę asteroidy.
Już tu zostaje z tyłu? Nie.
Zobacz. Dobra, weź teraz zobacz, czy możesz przejąć kontrolę nad czymś. Działkiem jakimś.
Nie.
Dalej nie, dobra. 12 km. Zwalniam. Co jest?
Coś jest kilometr od nas powyżej.
A no signal jakiś, to nic zwyczajnego. 9 km, zwalniam.
No a jumpa sobie zabindowałem w tym kokpicie, no ale teraz nie sprawdzę, czy działa.
Dobra, w razie czego będziemy, zobaczymy. 4 km. Ja zwalniam. Nie ma nikogo.
Ja jestem za wolny, żeby podlecieć i wylecieć.
Jest przeciwnik pierwszy.
Gdzie?
Widzę, widzę, widzę.
Na wprost.
Gdzie?
Na wprost, taka pchełka dosłownie.
No wprost. Tak.
Zaraz spróbuję.
Nic się nie namierzyło.
Ucieka. No, to jest myśliwiec.
Ja tutaj.
Tak, to jest myśliwiec. Bardzo możliwe, że to myśliwiec.
Jest.
Zaraz go spróbuję wyautować.
Pomagam ci. Coś mi się...
Dostaliśmy.
Staliśmy?
A nie, czekaj, widziałem eksplozję, ale to...
Moje działka nie strzelają znowu. Co jest? Strzelamy czy nie?
Strzelamy.
Okej. Ja nie widzę żadnych pocisków.
Znaczy ja widzę tylko, że strzelają te boczne asaluty. Czekaj, przyjrzę się artylerii. Czy powinna?
Dobra, pany, bo mamy więcej celów.
Dobra, strzela.
Więcej celów.
Widzę, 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 widzę. Z powrotem do formacji. Wywalamy się z niego. Aha.
Dobra, z tyłu są to jakby pod nami.
Dobra, widzę, widzę.
Jakaś duża Franca przyszła.
To naprawdę dużo.
No.
Dobra, zaraz. Ja go biorę na cel.
Dostałem w kamerę prosto już.
No ogólnie ostro oberwaliśmy w przód.
Wiem, widzę.
Dobra, oberwało.
W ogóle nie widać, nie widzę pocisków w ogóle.
To po prostu, no wiesz,
Zginąłeś? O kurwa. Gościu mi wleciał prawie na plecy. Żyjesz, Piotr?
Dobra, trafiłem.
Zrespiłem się, ale mam tylko podstawowe narzędzia na sobie.
Trudno. Dobra, on też mocno dostaje ode mnie.
Ode mnie też dostał właśnie.
Kurwa, ja nie widzę w ogóle pocisków, co się dzieje. Wy też widzicie?
Dajesz radę, woju?
daję radę, ja to na spokojnie jeszcze nikt do mnie nie strzelał nawet.
No jak nie lecieć na dupę?
Jednego ostrzeliwują.
Gniewor. Gnieworowi.
A, spoko. No.
Dobra, idę gniewa asystować.
Ja już tu jestem.
Jak wejdę i wyjdę na serwer, to mi się z tego? Powinno mi się naprawić, jak wejdę i wyjdę na serwer?
Powinno.
Dobra, jump.
Ale dostał!
Pięknie. Nie ma go.
Uuu.
Ho, ho, już go nie ma.
Straciliśmy kokpit z przodu. I zaraz chyba stracisz mnie.
Widzę dziurę.
O dobra, usiadłem na kanapie. Okej.
Dobra, git. Szybko F5.
Jumpnęliśmy już?
Ta, przejmij kontrolę. Ja idę do kryo.
No, to
Lecisz?
Okej.
był strzał.
Musisz przyjść. Musisz wejść i na główny ten. Ja muszę szybko wejść i wyjść, bo ja nic nie widzę, co się dzieje. Jestem bezużyteczny. Nie umiem tak grać, że nie widzę pocisków.
Chyba jednak jumpnąłeś się beze mnie.
To poczekaj.
To zgiń.
Okej, zabijam się.
Odrodzisz się u mnie.
Dobra, jestem.
No, jak zwykle dołączanie na ten serwer jest kurwa długie w chuj.
Do dużego nie mogę namierzyć.
Dobra, mam statek.
Nice. To jak coś, to staraj się, żeby nie było kontaktu póki co.
O.
Okej, trzymam dystans.
No pierdolę.
Facet raczej jest, nie ma już jumpa, bo już dawno wyskoczył. No chyba, że jest, przynajmniej nie...
O kurwa.
<laughs> Na umyśle nie do końca.
Dobra, wylatujesz. Idź, idź, idź.
Ktoś we mnie railgunem napierdala.
Wyjdź, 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 wyjdź.
Z kokpitu?
Tak.
Dobra, wychodzę.
Tak, szybko.
A
Wróg 750 metrów od nas.
Wiem, wiem.
Gniewu goni cię drugi taki sam.
Ja się jumpuję z powrotem.
Dobra.
Dalej 5 kilometrów.
Dobra, jestem w łóżeczku.
Bum!
Pięknie.
Co jest? Serwer wyjebało.
Nie.
Nie, jesteśmy.
No to mnie wyjebało.
U mnie działa.
Ja pierdolę.
Dobra.
Co za gówno.
Dobra, chłopaki, z niego, następny z niego już nic nie zostało.
Dobra.
<laughs> Ten...
Dobra, to przejąłem statek jak coś.
No to jeden wyeliminowany.
Szkoda czasu na niego, następnego.
Przejmuję.
Tak, on jest już tam.
Mhm. No teraz tego drugiego, co cię goni, Gniewu.
Okej. Obrót.
A raczej czekaj. On chyba chce mnie go... Nie. Czy nie?
Uciekam.
Space'y mają dzisiaj jakiś wielki problem.
A, bo on tu lata na plecaku koło mnie, ty.
Interior turety masz.
A, wiem, namierzają go.
Tak, tak.
Tylko gdzie jest ten... Uważaj, railgun z tyłu za nami gdzieś był.
Ja strzeliłem na pewno.
Aha, dobra.
Dobra, pilotuj. Pilotuj, ja będę kopilotował. Bo ja nie wiem, dalej nie widzę działek.
Dobra. Ściągnąłem Vectisa, już go nie ma.
Dobra, to co, mam wracać tam
Tak.
na pole bitwy?
Dobra, ja wracam do was, chłopaki, nie będę latał sam.
Nie, nie, wracaj, wracaj. O, ktoś mnie jest blisko mnie.
Mhm.
A nie, to jakiś malutki.
Jest ciul szczępów, nie?
Też prawda, trzeba uważać na śmieci. Śmieci.
Tam coś białego, 1,5 kilometra od nas lata. Ja do Gniewa się kieruję.
Włączyłem beacon.
Ja też.
Pewnie ty jesteś.
Możliwe, ale ja was nie widzę.
Dobra, jesteś... Dobra, Helion jest za nami, tak jakby.
Mhm.
Mogę ci dać aktualne moje pozycje.
Dawaj.
Nie, on nas powinien już nas widzieć.
Ogólnie straciliśmy hydro chyba.
Nie, nie straciliśmy.
Bo w ogóle nie palą te silniki.
Na Z zalecimy, stary.
No wiem. Mówię tylko, że silniki hydro nie palą, na samych jonowcach lecimy.
No widzę przecież, że palą.
To teraz wcisnąć tylko Y i czekać na nich.
Przegrupujmy się
To u mnie nie palą.
Dobra, chodźcie, spróbujemy do tego.
To wyjdź. <laughs>
O, wyszedłem.
Gdzie jest ten? Bo mi uciekł, Hyper mi uciekł jego namiar.
No ja mam kurwa problemy z jakimś serwerem.
Ktoś za tobą jest.
Nie mogę się wczytać.
A KTG, z tego co wiem, to nagrywał, miał nagrywać latając, więc ja podejrzewam, że oni te...
O, manta za nami, za mną jest.
No.
Chłopaki.
Dobra, widzę was, chłopaki.
Dobra.
Jakaś manta, KV manta za mną.
Wszystko działa, stary.
Widzę coś. A nie, to resztka. No nie.
Zbliża się bardzo szybko do mnie.
A no, już lecę mu zrobić.
O, za tobą jest Manta.
Ach, to ostatni chyba ich jest. Uff. Kto tak pięknie.
O, ale no to ja. <laughs>
O, jeszcze raz został.
O, teraz ty go trafiłeś.
Nie mogę go zaznaczyć.
Co? Dwa statki po robocie? Miało być 4.
No. No co znowu? Unloading World! Kurwa mać, znowu mnie wyjebało.
Dobra, to wsiadam do kokpitu.
Oj, on cię.